Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku wycieczki z programistą. Idziemy. Programista Reacta, drugi programista Reacta oraz senior COBOL developer. Ona wygląda na młodą, ale jak to kobolowiec, jest bardzo stara. Porozmawiamy sobie o C V, ponieważ ostatnio mówiłem, że powiem coś więcej o C V, więc dzisiaj mówię. Zacznijmy sobie od początku C V, czyli od tego, kim jesteśmy, czy wstawiasz tam zdjęcie i czy cokolwiek więcej trzeba tam o sobie pisać. No imię, nazwisko by było fajnie, żebyśmy podali swoje. Drugiego imienia nie trzeba. Zdjęcie generalnie to jest temat taki dosyć gorący wśród H R-u, bo niektórzy twierdzą, że powinno się dawać. Część osób twierdzi, że nie powinno się zdjęcia dawać, bo ktoś może się sugerować twoim zdjęciem i nie oceni twoich kwalifikacji pod względem ich jakości, tylko będzie patrzył na twoje zdjęcie. Więc generalnie jest to temat otwarty. Podobnie ma się sprawa z wiekiem. Eee, no generalnie ja nie podawałem na swoim C V, ile mam lat. Podawałem tylko imię, nazwisko, numer kontaktowy oraz maila. I to były w sumie wszystkie dane takie personalne moje. Na pewno nie podawałem adresu zamieszkania, tak jak niektórzy podają. Eee, no i nie rozwodziłem się, kim tam jestem tak, e, personalnie strasznie. Poza takimi kontaktowymi rzeczami, no to najważniejszą rzeczą dla juniora jest link do GitHuba. Bo jak nie macie GitHuba, no to znaczy, <laughs> że chyba jeszcze nie jest czas, żebyście składali gdzieś C V, bo bez projektów na GitHubie, no to wiele nie porobicie. W związku z czym link do GitHuba jest obowiązkowy. No i tak jak już mówiłem na poprzednim filmie, jak macie na tym GitHubie coś fajnego, no to, e, wam on pomoże. Jeżeli na tym GitHubie nie macie nic, no to niestety, ale musicie coś na niego, na niego wrzucić, bo bez tego nikt nie jest w stanie ocenić waszego poziomu. Ale ja muszę w ogóle powiedzieć, gdzie my jesteśmy dzisiaj i gdzie jest taka ładna zima. Otóż jesteśmy sobie w Beskidzie Śląskim na Kubalonce i wracamy ze schroniska na Stecówce. Zima, jak widać, jest całkiem, całkiem.
Niektórym jest zimno, jak na przykład naszemu COBOL deweloperowi, ale dzielnie się trzyma, pomimo wieku. Może gówno. Po sekcji naszej personalnej ja zawsze wrzucałem sekcję z doświadczeniem. No wiadomo, że jako junior doświadczenia komercyjnego nie masz za dużo, ale możesz tam na przykład wrzucić swoje projekty, które robiłeś w ramach e, nauki. To znaczy, jeżeli oczywiście się do tego nadają, no bo jeżeli to jest to-do lista, no to się nią nie będziesz chwalił. Ale myślę, że pisząc takie spoko C V, powinieneś się móc tam pochwalić takim jednym, dwoma większymi projektami i najlepiej wrzucić tam od razu linki do tych, do repozytoriów, gdzie są te projekty i wypisać technologie, w jakich te projekty były robione. Generalnie w skrócie w jednym miejscu można tam jakąś linijką tekstu opisać, co ten projekt robi i czego dotyczy. Druga rzecz, dosyć istotna dla rekrutera, no to są technologie, które znacie. Tutaj też generalnie ważne, żeby to było gdzieś w jakimś widocznym miejscu, ale pamiętajcie, że, pamiętajcie, żeby nie wpisywać technologii, których nie umiecie. To znaczy wpisujcie tylko to, na czym się znacie. Jak nie kodziliście w czymś, no to raczej tego nie wrzucajcie, bo może się to skończyć dla was e, taką dosyć nieprzyjemną wtopą, jak was zapyta rekruter o coś, czy o czym nie macie pojęcia. <laughs> Woń konia, hej! No i tutaj generalnie się kończą takie oficjalne sekcje, czyli ta nasza personalna, nasze doświadczenie, no i sekcja technologiczna i tutaj możecie już sobie pozwolić na jakieś takie freestyle troszeczkę. To znaczy powrzucać jakieś rzeczy, które uznajecie za przydatne w pracy. Ja pamiętam, że zawsze w C V wrzucałem sekcję z umiejętnościami miękkimi, czyli te wszystkie szmery bajery typu komunikatywność, umiejętność pracy w zespole. Kurwa, co ja tam jeszcze wrzucałem? Jakaś umiejętność pracy pod stresem i takie tam szmery bajery. Generalnie lista tych umiejętności miękkich jest całkiem duża i starajcie się nie walić jakimiś takimi banałami, że pasja do wykonywania tabelek w Excel. O, i nie piszcie, że umiecie obsługiwać Microsoft Office. Bo to, że umiecie pisać w Wordzie, <laughs> to nie znaczy, że go umiecie, to po pierwsze. A po drugie, obsługa Office'a nie jest raczej potrzebna programiście, chyba że zajmuje się Office'em trzysta sześćdziesiąt pięć albo innymi bajerami. Tak samo nie piszcie, że macie prawo jazdy kategorii B, jeżeli macie pracę zdalną z domu i nigdzie nie będziecie wyjeżdżać, bo to się raczej nikomu nie przyda. A jeszcze co do sekcji doświadczenia, no to jeżeli oczywiście masz jakieś doświadczenie, które nabyłeś na praktykach, czy też powiedzmy byłeś w jakiejś firmie przez jakiś czas i pracowałeś, no to koniecznie napisz, ile tam pracowałeś, co robiłeś pokrótce na tym stanowisku, czym się zajmowałeś, w jakich technologiach pracowałeś, e, bo to też jest bardzo ważne. Co do kwestii wykształcenia, czyli studiów, jakie skończyłeś, e, języków, jakie znasz i tego typu rzeczy, No to ja przyznam szczerze, że rzucałem to zazwyczaj na jakiejś tam dalszej części C V, dlatego że no angielski zakładać można, że raczej każdy zna, a z kolei studia no to jest taki miły dodatek, ale nie jest to obowiązkowe w dzisiejszych czasach. To jeszcze przy okazji naszej wycieczki mogę opowiedzieć, jak się wybrać w góry, jak jest taka pogoda jak dzisiaj, czyli śnieżek, zimno, bo jest około minus dziesięć chyba tutaj w górach. E, także pamiętajcie o czapeczce, pamiętajcie o rękawiczkach, pamiętajcie o ciepłej kurtce, o jakichś ciepłych spodniach, najlepiej wodoodpornych, a jeżeli nie macie wodoodpornych, to jakieś stuptuty, e, raczki turystyczne, no i porządne buty, tak żeby nie przemokły, a p-, a w konsekwencji tego nie przemarzły, bo jak przemokniecie na zimnym, no to jest generalnie nieprzyjemnie. Ja dzisiaj sobie cisnę w raczkach. No a takie beskidzkie górki to jak znalazł. Nie potrzeba jakichś porządnych taterniczych raków automatycznych czy, czy nawet koszykowych. Wystarczą proste raczki, które całkiem fajnie się sprawdzają. No i pamiętajcie, że jak idziecie w góry, to weźcie sobie coś ciepłego do picia. Herbata w termosie naprawdę robi robotę i nie zapominajcie o tym, bo to nie jest duży wysiłek ją zabrać do plecaka, a może wam tyłek uratować. No a my tymczasem ładujemy się do autka, bo zeszliśmy już ze szlaku. Tutaj mijamy zameczek w Wiśle, prezydencki. Można sobie go zwiedzić, jak ktoś by był zainteresowany. Przy okazji alpejskie warunki na drodze. Nie o wszystkich kwestiach zdążyliśmy sobie powiedzieć tam w górach, bo już się zaczęło robić ciemno i po chwili już nie byłoby mnie w ogóle widać, więc kończymy tutaj w domku, bo mam tutaj fajne światełka z AliExpress. Mogę robić tak i tak i tak i zmieniałem kolorki jeszcze. O czym jeszcze możemy opowiedzieć w naszym C V? No możemy opowiedzieć, co ciekawego robimy po godzinach. Jeżeli macie jakieś fajne hobby, robicie jakieś fajne rzeczy, no to myślę, że całkiem niezłym pomysłem jest pochwalenie się tym. Ja osobiście zawsze wpisywałem do C V, że jeżdżę na nartach, na rowerze, kręcę filmy. Ja wiem, że teoretycznie programista nie wychodzi z piwnicy i siedzi z kotem, ale no fajnie byłoby pokazać, że jednak tak nie jest. Pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której można łatwo zapomnieć, bo wrzuca się ją na sam koniec C V. Mianowicie RODO. Bez niego wasz formularz W ogóle nie może być oglądany przez nikogo, bo firmy nie mają wtedy waszej zgody na to, żeby te wasze dane osobowe ktoś z firmy oglądał, więc jeżeli chcecie zwiększyć swoje szanse, no to raczej tą formułkę wrzucajcie, sprawdźcie sobie w internecie, jak ona aktualnie brzmi, bo jak wrzucicie przeterminowaną, to też jest źle i nie może być przeterminowana, musi być aktualna. Więc sprawdźcie sobie w internecie, jest dostępna w polskim, w angielskim języku, więc jakby brać i wybierać, nie ma z tym najmniejszego problemu. Nie ma zasady co do tego, ile C V powinno mieć stron. To generalnie zależy od Was, co tam wpiszecie. Ja osobiście zawsze starałem się to C V zawrzeć na jednej stronie. Przy czym kluczem jest starałem się. Być może kiedyś mi się nie udało, już sam nie pamiętam, bo tych C V troszeczkę w życiu zrobiłem na, do różnych firm. Natomiast co daje takie upchanie tego na jedną stronę? Daje to to, że jest szansa, że nie wsadzicie tam rzeczy głupich. To znaczy, jeżeli macie uprawnienia wózek widłowy, jeżeli pracowaliście dziesięć lat temu na magazynie albo byliście na zbiorach truskawek we Francji, to takich rzeczy nie piszcie może w C V, jak startujecie na programistę. No, nikt z tego żadnej wartości raczej w firmie nie wyciągnie, więc nie ma sensu o tym pisać. Z drugiej jednak strony, jak macie dużo doświadczenia, macie dużo rzeczy, które są związane z tą branżą I T, możecie się tym pochwalić, no to też jakby nie ma spiny, że wyjdzie wam dwie strony tego C V, czy tam półtorej. Trudno, no jakby tyle wyszło, to tyle wyszło. A, no jeszcze nie pamiętam, czy mówiłem, ale jeżeli partycypujecie w open source, no to oczywiście to wypiszcie. Generalnie, kurczę, no też jakby nie ma się co spinać, wiecie. Wasze C V spędza u rekrutera zazwyczaj paręnaście sekund, może minutę, może nie. Więc też nie oszukujmy się, to nie ma być jakieś arcydzieło. Ważne, żeby było przejrzyste, zwarte, schludnie zrobione. Możecie tam sobie jakieś parę ozdobniczków wrzucić, typu pogrubienie czy inny kolor czcionki, jak chcecie coś wyróżnić. Ale na Boga, nie róbcie pocztówek z tych C V, bo ostatnio znaleźliśmy w firmie, znaczy nie u nas w firmie, tylko w internetach, ale z kolegami z firmy, nieważne. Znaleźliśmy C V gościa, który z tego zrobił komiks, ale po pierwsze ten <laughs> komiks był e, wysłany jako C V programisty, nie do nas, a po drugie ten komiks był tak pojebany, że ja nie wiem, gdzie on się mógł dostać, chyba do... A, nie da się tego opisać w ogóle. Wolałbym o tym zapomnieć. No, a jeszcze z takich ogłoszeń drobnych to będę teraz rozwijał projekt taki mocno fullstackowy, to znaczy apka mobilka, frontend, backend, front pisany w Reactie i TypeScriptie, backend z Nodem i MongoDB, no i mobilka w React Native. Jakby ktoś coś tam chciał pogadać, był zainteresowany i coś chciał porobić, nie wiem, dorzucić jakieś pomysły, no to też zapraszam, można wbić. No, a jeszcze z fajnych rzeczy to mam nagrany następny odcineczek z piękną beskidzką zimą, a w najbliższym czasie prawdopodobnie nagra się jeszcze jeden z nartami i też beskidzką zimą, czyli rano narty, a później górskie wędrówki. Także